Rzeczy, które wkurzyły mnie w tym tygodniu i nikt o tym nie mówi. Po pierwsze, przeziębienie. Serio, najgorsza rzecz na świecie to jest bycie przeziębionym w sierpniu. Nie polecam. Znaczy, na szczęście jest taka pogoda, że jest jakieś osiemnaście stopni aktualnie i marznę, ale jak było trzydzieści i mi się sączyło z nosa, to nie polecam totalnie, bo to jest najgorszy rodzaj uczucia ever. A najgorsze jest to, że ja zawsze jak jestem chory, to mi siada na zatoki i przez jakieś półtora tygodnia nie czuję smaku żadnej potrawy. Bananowi influencerzy. Przysięgam, nie wyrobię, jak jeszcze raz zobaczę jakiegoś influencera, który dostał się do miejsca, w którym nie ma opcji, że normalny człowiek by się kiedykolwiek dostał, to przy... nie wyku, poszedłem gdzieś tam, spotkałem kogoś tam, czego stary ci to załatwił. Przecież jednym telefonem, jakby nie interesuje nas to. Jak widzicie influencerów w internecie i widzicie ich mega sukces, w osiemdziesięciu procent przypadkach stary im to załatwił. Hipokryzja TikToka. Masz w komentarzach czasem komentarze, które są zdjęciami osiemnaście plus jakiegoś anime albo jakichś furasów i te rzeczy nie są banowane. Wkleiłem zdjęcie tego kota w komentarz i dostałem bana za to, że podżegam do samo... Ja nie wyrobię czasami.